Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj chcielibyśmy zademonstrować po nauce pozycji oraz poruszaniu się w pozycji bokserskiej zadawanie ciosów prostych w pozycji bokserskiej. W dzisiejszym odcinku zademonstrujemy ciosy proste w miejscu, nauka z pozycji bokserskiej. Ważne przy zadawaniu ciosów prostych, żeby ten cios był po-, odpowiednio wyprowadzony poprzez skręt. Skręt idzie, cała siła idzie przez mały palec, przez kolano, biodro, bark, tak? Teraz w pozycji bokserskiej ręce wysoko, skręt, zadajemy cios, zadajemy cios lewy prosty, przenosimy ciężar na prawą stronę, broda ściągnięta do klatki piersiowej, bark zasłania nas przed prawą, prawym prostym, prawa ręka przyciągnięta przy tułowiu. Z drugiej strony to samo, analogicznie, mocny skręt, długi cios prosty. Po lewym prostym zadajemy cios z prawej ręki, czyli prawy prosty, tak samo pozycja lekko nogi ugięte. Przy zadawaniu prawego prostego, tak jak przy lewej, prawej prosty, zadajemy cios z kłęba dużego palca, lekko noga się prostuje, idzie przez kolano, biodro, bark, przenosimy ciężar analogicznie z prawej strony na lewą. Bark ściągnięty, lewa ręka przy tułowiu. Bio- Jeszcze raz, na całą długość, ze skrętem, przenoszę ciężar, biodro, kolanko się prostuje, hop. I teraz zadamy te ciosy dwa łączone, czyli lewy, prawy, prosty. Stoję w pozycji, lewy prosty, przenoszę na prawą, z tego przenoszę ciężar, biję długi, prawy prosty, prawa noga się prostuje, przenoszę ciężar na lewą stronę. I jeszcze raz, lewy prosty, przenoszę ciężar na prawą, prawy, tak? Za każdym razem broda ściągnięta, bark i wracam do pozycji. Jeszcze raz, na całą długość, ze skrętem, pomagam sobie pracą skrętową. I przy zadawaniu ciosu staramy się, żeby ten dłoń była zamknięta, lekko skierowana do środka, tak? Kolejnym etapem nauku, nauki zadawania ciosów prostych teraz zrobimy w poruszaniu się w pozycji bokserskiej, tak? Bijąc lewy prosty, idzie lewa ręka, lewa noga równomiernie, przenoszę ciężar na prawą, schowany na prawej stronie, wracam, prawa noga dostawiona, prawa, lewa ręka wraca do pozycji. Lewy prosty z krokiem w przód, przenosimy na prawą stronę, dostawiamy prawą nogę. Ze skrętem przenosimy ciężar na prawą, dostawiamy prawą nogę. Tyle, ile idzie lewa, tyle dostawiamy prawą nogę, zostajemy w pozycji.
Można też zauważyć jakby amerykańską szkołę boksu, dużo na zawodowstwie przeważ-, przeważnie, że zawodnicy preferujący amerykański styl boksu przenoszą ciężar i poruszają się bardziej na prawą stronę, czy na niebezpieczną prawą rękę, tak? I biją ten lewy prosty taki w lewą stronę, tak? Przechodząc w lewą stronę. Natomiast nasza polska szkoła boksu jest ten silny, mocny lewy prosty, przenoszenie ciężaru na prawe, przygotowanie do mocnej prawej ręki. Co to y, różni naszą szkołę a amerykańską, tak? Bo jeżeli stoją dwóch zawodników z, z pozycji klasycznej, Amerykanie bijąc lewy prosty tu, narażają się na prawy krzyżowy, tak? I wielu trenerów uważa, że nie powinniśmy chodzić w tą stronę, tak? Natomiast polska szkoła boksu jest ten lewy, przeniesienie ciężaru na prawą stronę, przygotowanie do prawej ręki. Tutaj zawodnik nie ma zbytnio jakiejś szansy, żeby ten prawy gdzieś tam wrzucić. Schowany jestem za bark, tak? I jest bardziej bezpieczniejsza pozycja. Jest to taka szkoleniowa polska myśl, yy, klasyczny lewy prosty.